Witam serdecznie, Pasieka u Zbyszka w Brzezinach na Podkarpaciu. Idę zobaczyć, bo szum wielki. Tutaj jest odkład. Z siedmiu ramek nawet był robiony. Zaraz mi tutaj widocznie już młode dostały stary czerw na wygryzieniu. Troszeczkę im tutaj deseczkę zdejmę, uwolnię im wejście. I na słoneczko przyświeci. Taki dzień. No wszędzie troszeczkę pszczoły pobudzone. A pięknie tam chodzą. Zobaczymy tu kolejny odkład. No tutaj normalnie. A i tutaj jest. Tu się ul zrobił bezmateczny. W środę już w czwartek będą matkę miały poddaną. Coś się z matką stało. I ładnie, trutnie są po prostu. I one robią ruch. No i pszczoły jak ciepło, to też chcą się oblecieć. Tu jest odkład. Z drugiej strony następny. Ten w miarę ładnie też. I odkładzik tak samo. Tak, dużo trutni. Bardzo ładnie. Z tego powodu, że jest ruch na pasieczysku, no to zerknąłem, nie mam daleko od domu. Fajnie. Chciałem od razu zrobić silne odkłady, żeby na lipę już były w sile.